Dzień dobry, witam wszystkich. Razem ze mną jest Aleś Zarembiuk, szef, organizator Domu Białoruskiego w Warszawie. Tu nieopodal mieści się siedziba na ulicy Wiejskiej, a jesteśmy z tego powodu, że mamy od wielu lat niespotykane, chociaż wcześniej również dosyć często używane narzędzie siły wobec obywateli Białorusi przez prezydenta Łukaszenkę. To nasilenie represji ma miejsce w związku z planowanym jutro wiecem i marszem opozycji i obywateli przeciwko niedemokratycznemu reżimowi, bo tak trzeba nazywać uzurpatorskie rządy na Białorusi, ale mówię to mocno dlatego, że mieliśmy do czynienia z zapowiedziami pewnego łagodzenia reżimu prawnego, dopuszczenia opozycji także do głosu. Te zapowiedzi widać po raz kolejny okazały się fałszem, a na dodatek nałożyły się na działania rządu polskiego, też nieakceptowane przez nas jako opozycja, ale dzisiaj także nieakceptowane przez całą Komisję Spraw Zagranicznych, która wczoraj jednolitym i wspólnym stanowiskiem nakłada na rząd presję, oczekiwanie, by wspomagać projekty, które służą społeczeństwu obywatelskiemu na Białorusi, które budują i pozwalają funkcjonować niezależnym mediom. Wczoraj podczas posiedzenia mieliśmy reprezentację białoruskiej opozycji. Niestety niepełną, nie przyjechali do nas m.in. Anatolij Lebiedźka, Juraś Gubarewicz, Paweł Sewierynec i Witalij Rymaszewski. Oni zostali aresztowani na 15 dni. Tych aresztowań i wczoraj, i w poprzednich dniach jest znacznie więcej, o czym powie Aleś Zarembiuk za chwilę. Ale chciałem powiedzieć jedną rzecz. Dopóki nie będzie wolnego parlamentu funkcjonującego na Białorusi i dopóki nasz sąsiad i nasi bracia z Białorusi będą upominać się o prawa, które przysługują wszystkim narodom Europy na takich samych zasadach, ten gmach na Wiejskiej i nasza Komisja Spraw Zagranicznych zawsze będzie otwarta dla przedstawicieli białoruskiego społeczeństwa, by upominać się i przenosić ten komunikat nie tylko w naszych polsko-białoruskich relacjach, ale także w kierunku Europy. Europa tutaj z Warszawy musi usłyszeć białoruski głos.
Na Białorusi już drugi miesiąc trwają protesty od 17 lutego. Te protesty były wywołane tak zwanym dekretem numer 3, dekretem o darmozjadach, który nawiązywał do tego, że osoba, która nie pracuje ponad pół roku Oficjalnie, a pracy na Białorusi nie ma, bo trwa kryzys gospodarczy już trzeci rok, muszą zapłacić podatek w wysokości około 800 zł. To bardzo oburzyło zwykłych obywateli. Protesty zaczęli się od marszu oburzonych w Mińsku, a później byli kontynuowane nawet w takich małych miasteczkach jak Słonim w obwodzie grodzieńskim, Baranowiczach, Bobrujsku, Pińsku oraz innych. I ta fala protestów wywołała reakcję władzy, niestety taką, którą mieliśmy kilka razy wcześniej w naszej najnowszej historii Białorusi. Od początku marca zaczęli się brutalne aresztowania w Mińsku oraz w regionach Białorusi. Teraz ponad 300 osób było aresztowano. Niektórzy z nich dostali karę grzywny, ale 120 osób nie będzie mogło jutro maszerować na tym Dniu Wolności, który jest poświęcony Dniu Niepodległości Białorusi, bo oni dostali od kilka do 15 dob aresztu. Wszyscy liderzy opozycji też znajdują się w aresztach. I również kilka dni temu była wszczęta sprawa przeciwko takiej organizacji, która już od lat nie istnieje, Biały Legion. Przed tym Aleksander Łukaszenka powiedział, że na terytorium oczywiście Ukrainy, Białorusi oraz oczywiście Polski i Litwy odbywali się obozy, którzy przygotowywali bojowników, żeby obalić rząd na Białorusi. Również było powiedziane, że to wszystko było finansowane przez Polskę oraz Litwę, chociaż sytuacja w ostatnich latach była taka, była nadzieja, że będzie ten dialog, że Białoruś będzie nabliżała się do Europy, do Unii Europejskiej, ale wszystko się skończyło bardzo źle. Teraz w Mińsku odbywa się konferencja prasowa rodzin osób aresztowanych i zmieszczonych nie do aresztów, a tylko do słynnego więzienia KGB Białorusi, Amerykanki. I te osoby podejrzane o zorganizowanie masowych zamieszek w Mińsku. Również bardzo dużą presję doznają rodziny i inni aktywiści, działacze białoruskiego społeczeństwa obywatelskiego oraz mediów. Było aresztowano, również zatrzymano dziesiątki dziennikarzy, którzy na żywo relacjonują te protesty, pokazują, jak ono jest, jak ono się odbywa. I wczoraj podczas posiedzenia Komisji Spraw Zagranicznych zwróciliśmy się jako wszyscy z listem otwartym do Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej z prośbą o wsparcie, bo jesteście najbliższym naszym sąsiadem etnicznie, kulturowo bardzo bliskim dla nas, dla Białorusinów. Nasza droga do Europy leży przez Warszawę I najbardziej rozumiecie nasze problemy. No i teraz to, co odbywa się na Białorusi, ten strach, te represje, oni naprawdę już na skalę, której nie widzieliśmy od 7 lat. I jutro w Mińsku będzie duża, potężna demonstracja. I nawet ci ludzie, bo dostaję głosy, którzy nie chcieli, już odeszli od spraw obywatelskich, zaprotestują, bo po prostu to, co się dzieje, jest bardzo, bardzo oburzalne. To po prostu zabierają pieniądze, aresztują ludzi, kradną nawet kotów z domów aktywistów i działaczy, biją nagle. Wczoraj był pobity Aleś Lagwiniec, do którego później jakiego przywieziono do aresztu, wezwano karetkę i teraz znajduje się w szpitalu pod ochroną, a jest oskarżony tylko o to, że niby powiedział coś złego w publicznym miejscu. Czyli władza stosuje stare metody na to, żeby ten protest zahamować, żeby Białoruś znowu była w takiej izolacji.
Musimy być solidarni z naszymi braćmi i siostrami z Białorusi. Jesteśmy solidarni. Będziemy także solidarni myślami jutro, ale możemy ten solidaryzm wykazać także fizycznie, dlatego apelujemy o to, by jutro o 12:30 dołączyć do organizowanego między innymi przez Dom Białoruski i inne organizacje białoruskie, ukraińskie w Warszawie manifestacji właśnie w imię obrony wolności, ale także tego dołączenia do rodziny państw europejskich.
Dziękujemy.
Ten marsz i wiec odbędzie się, no właśnie, proszę.
Zapraszamy. Ten wiec zacznie się o 12:30 obok pomnika Kościuszce przy ulicy Żelaznej Bramy i później przejdziemy do krakowskiego Przedmieścia ulicą Królewską i on jest poświęcony 99. rocznicy powstania Białoruskiej Republiki Ludowej, która jest symbolem naszej niepodległości, no i będzie również wyrazem wsparcia wszystkim tym, którzy teraz siedzą w aresztach, aresztowani, które doznają represji w całej Białorusi.
Przede wszystkim razem z Białorusinami jutro, razem z naszymi przyjaciółmi, ale także tymi wszystkimi, którzy upominają się o zwykłe, podstawowe swoje prawa, możemy wyrazić ten gest, będąc na wiecu, będąc w marszu. Możemy dołączyć także później do marszu europejskiego, tego, który będzie szedł z placu na Rozdrożu. Te dwie grupy, te dwie kolumny marszowe spotkają się na krakowskim Przedmieściu, jeżeli dobrze rozumiem.
Tak.
Także możemy być razem i o to apelujemy, bądźmy razem jutro wszyscy z tymi, którzy w Mińsku poddani są tej fali represji. Nie ma zgody na to i być nie może z naszej polskiej strony.
I dziękujemy Rzeczypospolitej, polskiemu narodowi za wsparcie i za solidarność. To jest bardzo ważne.
Dziękujemy.